Dobry wieczór Państwu, Niemagister Zarzycki, a tutaj jest moja Sunia i dlatego Sunia tutaj zabrała głos w tej sprawie. Tutaj dwie piękne, młode dziewczyny zapytały mnie, jakiej rasy jest Sunia. No ja powiedziałem, że no, nie wiem, bo to jest taka znaleziona Sunia, ale wy uważałyście, że pewnie jest rasowa, prawda?
Tak, ja myślałam, stawiałam, że to jest White Terrier.
I nasza rozmowa się toczyła w ten sposób, że czy pan chce tego pieska tu komuś zostawić, czy sprzedać i tak dalej.
Tak, dokładnie.
Mówię, że nie, ja byłem tutaj na występie pana Wojciecha Cejrowskiego. A dziewczyny się zapytały, czy z pieskiem. Ja powiedziałem, no tak, oczywiście z pieskiem. Nie słyszałyście go, zapytałem was, tak? A wy powiedziałyście, że nie.
Bo my też byłyśmy, prawda?
Tak, okazało się, że
Więc
Tak, bo się okazało, że byliśmy na wspólnym, na jednym występie, tylko przypadkowo się tutaj spotkaliśmy, bo ja tutaj czekam na kogoś.
my tak samo.
I dziewczyny były na piętrze, a Sunia była na parterze ze mną. A Sunia jest osobą, że tak powiem, głośną. I się okazało, coś tam się zgadaliśmy, aha, czy popieramy poglądy pana Cejrowskiego, tak?
tak.
Zapytałyście mnie. Ja mówię, że tak, oczywiście. I tu chciałem już się zdradzić, że jestem no, korwinistą starym, a wy same żeście o tym powiedziały, tak? Więc zgadaliśmy,
Tak, dokładnie.
Liczyłyśmy na to, że pan jest, ponieważ ciężko nam się dogadać z osobami o innych poglądach.
czyli w sumie spotkaliśmy się tutaj przypadkowo trzy osoby, które popierają pana Janusza Korwin-Mikke.
Tak, dokładnie.
Tak. Co mogłoby świadczyć o tym, że jest tych osób coraz więcej.
Tak, oczywiście, oczywiście.
<laughs>
I nawet pytałyście mnie, czy tutaj w Kielcach są jakieś spotkania z panem Korwin-Mikke, że chciałby się też zapisać, tak, i coś tam pomagać, tak, w tym sensie nawet.
Tak, brałybyśmy coś takiego też.
Więc proszę Państwa, więc ktoś, kto zna tutaj najbliższe terminy jakichś spotkań takich Partii Wolność albo Partii Korwin, bo to są te dwie nazwy, to niech nie.
Chyba już w partii Wolność, już sąd chyba zdecydował o nazwie.
No, to myślę, że jak znam sytuację, to <laughs> jeszcze może być parę odmian. Więc ktoś w komentarzu niech da tam jakąś informację tutaj, co się dzieje w Kielcach, bo ja jestem ze Staszowa, no więc nie wiem w tej chwili, co się dzieje w Kielcach tutaj, jeżeli chodzi o partię Korwin. I tutaj sobie tak
Jeżeli działacze chcą nas przyjąć, <laughs> oczywiście.
fajnie rozmawiamy. I ja się pochwaliłem, że, bo dziewczyny mnie zapytały, czy znam pana Korwin-Mikke. Ja mówię, że no przez rok czasu prowadziłem biuro tam w Warszawie Unii Polityki Realnej, także no i zapytałyście mnie, czy znam żonę pana Korwin-Mikke. Ja mówię, że no <laughs> wtedy, kiedy ja pomagałem panu Korwin-Mikkemu, to mogło jej na świecie jeszcze nie być.
Jak obliczyliśmy, to faktycznie tak było.
<laughs> Miała 3 latka.
6. Nie. 6 lat przed jej urodzeniem pan brał udział, prawda?
Aha, 6 lat. A no, tak, no tak.
80 rok to był?
80, nie, 89.
A nie, to miała 3 latka. Nie, bo ja zrozumiałam, że 80. Tak, no to miała 3 latka, bo jest 86.
1989. Nie 1800. <laughs> Tak przy okazji.
Tak. <laughs> Nie, powiedziałam 80, nie 1800.
No i taki fajny filmik wyszedł tutaj przypadkowo nam.
Ja z Sunią byłem na tym, znaczy z Sunią, no właśnie, z tym pieskiem.
Czyli gdyby nie pies, pewnie byśmy się nie poznali.
No to właśnie, tak. Piesek jednak ma taką moc magiczną. A powiedzcie coś o samym tym występie pana Cejrowskiego, co zapamiętałyście, co wam się podobało?
Dość ciekawe, myślę, że historia z Madagaskaru <laughs> była dość zaskakująca.
<laughs> Ale może nie będziemy jej przytaczać.
Może nie będziemy jej cytować, tak?
<laughs> Dlaczego?
Myślę, że pan Cejrowski też sobie tego by nie życzył, bo bardzo powściągliwie strzeże swoich praw autorskich.
No tak.
<laughs> Co było też...
No i tam często powtarzał, że...
Tak, ale jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, dlaczego człowiek z krajów cywilizowanych nie odnalazł, mogłoby mu się coś nie spodobać na Madagaskarze, to powinien się wybrać na występ pana Cejrowskiego.
A, ja się jeszcze wam pochwaliłem, że byłem w programie telewizyjnym z panem Cejrowskim. To było u pani Drzyzgi, to był rok, który to mógł być rok? To był rok 98 chyba, albo 98.
Mhm.
U pani Drzyzgi Rozmowy w toku. To był taki program Skandaliści i tam był właśnie Wojciech Cejrowski, ja byłem, czyli niemagister Zarzycki i tam jeszcze był jakiś trzeci pan, którego nie pamiętam w tej chwili nazwiska. I program był bardzo, bardzo ciekawy, bo ja tam byłem jako taki skandalista, bo ja prowadziłem głodówkę, bo pan dyrektor mnie wyrzucił ze szkoły, z pracy. Po 7 latach mojej pracy, bo się okazało, że nie mam kwalifikacji żadnych, zbadał to po 7 latach. No ja prowadziłem głodówkę. Prowadziłem przez wiele miesięcy głodówkę taką pod szkołą, z tym, że głodówkę z przerwą obiadową. No i tam i występowałem w telewizjach różnych, tam w różnych gazetach, w radiach i tak dalej. No i bo była ciekawa sytuacja, bo był też nauczyciel z mojej szkoły i pani Drzyzga go zapytała, no proszę pana, no dlaczego pana Zarzyckiego pan dyrektor wrócił z pracy? No, a ten pan zgodnie z prawdą zaczął opowiadać o tym, że no, bo pan Zarzycki tam się wygłupiał, nie umiał uczyć, młodzież płakała, rodzice narzekali, no i dlatego pan dyrektor musiał go rzucić z pracy. I nie ma kwalifikacji oczywiście też, bo jestem nie magister, czyli nie mam pracy magisterskiej, nie pisałem. No i wtedy ja podniosłem rękę, no i kamera na mnie podjechała i ja, znaczy ta redaktorka sądziła, że ja będę coś chciał sprostować, jakoś się bronić. Ja mówię, że nie, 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 ja tylko chciałem zapytać jej o jedną sprawę tutaj pana magistra. Dlaczego swojego syna na korepetycję do mnie przysyła, skoro są najdroższe w całym Staszowie? A on się wtedy tak zaczął, zmieszał się i a ja nie wiedziałem, że o takich prywatnych sprawach tu będziemy rozmawiać. On już nie będzie chodził.
Właśnie miałam pytać pana, dlaczego pan ma stronę pod adresem
Nie magister.pl.
Ja się domyślam, chyba dlatego, żeby może przedstawić sprawę w ten
niemagister.pl.
To znaczy
sposób, że papier magistra nie dowodzi
dziennikarze,
Może to jest pana historia.
wiedzy, tak?
to było pierwsze pytanie, jakie mi dziennikarze zadawali, znaczy drugie, bo pierwsze było tak, proszę pana, jak długo pan już głoduje? No to ja mówię, no 2 miesiące, 3 miesiące, 4 miesiące, no i tak to przybywało tych miesięcy. A potem pytali, a dlaczego pan się tytułuje nie magistrem? To ja odpowiadałem w ten sposób, że panie redaktorze, Niech pan pisze tak, ponieważ widziałem w życiu tylu idiotów obdarzonych tytułem magister, doktor lub profesor, że nie chcę z tą bandą mieć nic wspólnego, nawet tych trzech literek przed nazwiskiem. <laughs> No i oni to pisali. Z tym, że czasami trochę przekręcali albo ulepszali tak po swojemu, no i wtedy ja się złościłem. Bo tak jak ja powiedziałem, to tak wygląda śmiesznie, prawda? Tak jajcarsko, że tak powiem. Natomiast jak oni tam skrócili to, że na przykład widział w tylu głupich magistrów w swoim życiu, że nie chce mieć tam z nimi nic wspólnego i tak dalej, no wychodziło tak bufoniasto, no i to było trochę gorzej.
A mogę zapytać, jakiego przedmiotu pan uczył? Bo pan mówił, że pan uczył w szkole.
To właśnie jakby w programie Mando Materny, był taki program kiedyś, no, te 20 lat temu, to ja tłumaczyłem tam panu Mannowi i Maternie, panu Mannowi Maternie, że ja nic nie uczyłem, tylko się wygłupiałem.
Mhm.
<laughs>
A jaki przedmiot był to w teorii przynajmniej?
Matematyka.
Matematyka.
Matematyka. O, wiecie co, możecie sobie wejść na moją stronę, na niemagister.pl i tam ten program Mando Materny jest. To chyba tam tytuł jest MDM. MDM chyba i po tym tytule znajdziecie.
Dobrze, wejdziemy na pana stronę, zobaczymy, co jest o pana ciekawe.
Natomiast tego programu z Cejrowskim niestety nie ma, bo gdzieś mi zginęła taśma <laughs> i nie mogę znaleźć. Ale to tak przy okazji apel do internatu, że jakby ktoś miał to nagrane, to mógłby mi tam linka podesłać, to wtedy bym to zamieścił też na stronie. Bo to było 20 lat temu. No chyba nie będę was zatrzymywał, tak? Bo chyba się spieszycie, tak?
Tak, właśnie musimy...
Czy chcecie coś na koniec jeszcze powiedzieć naszej rozmowy?
Ja chciałam zapytać, w jaki sposób dotarło do pana tylu uczniów na korepetycje, bo skoro były najdroższe w Staszowie, to musiał mieć pan wielu uczniów.
No słuchajcie, się tylko wygłupiał, tak?
Skoro pan na lekcjach, jak pan powiedział, się wykupił, tak.
Słuchajcie, no jeżeli byłem jednym z najsłynniejszych ludzi w Polsce w 89 roku, znaczy nie, w 98, czyli codziennie miałem ze dwa wywiady prasowe, jeden radiowy i co 3 dni telewizyjny.
Mhm.
No to przy takiej reklamie, no to ciężko nie mieć klientów, <laughs> prawda?
Aha, czyli bez względu na to, jaką pan wiedzę przekazywał, klienci byli, tak?
No to znaczy, jaką wiedzę przekazywałem? No, przekazywałem wiedzę matematyczną, tylko że się wygłupiałem przy tym trochę, znaczy to przynajmniej w szkole.
Aha, ale na korepetycjach nie.
Znaczy, może inaczej, w szkole to się nie trochę wygłupiałem, co artykuły były takie.
Co bardzo.
Prowadził matematykę, prowadził lekcję w stroju nurka na przykład. <laughs> Załóżmy, to był taki jeden <laughs> tytuł.
Naprawdę pan to robi?
<laughs> No, tak było napisane w gazecie.
<laughs> To nie musiało być prawda.
Potem jakie tam były inne tytuły? Na przykład wziąłem to miasto za pysk, jeden z tytułów gazety był taki.
Dlatego, że jak prowadziłem tą głodówkę, to na początku się wszyscy ze mnie śmiali. No bo tam siedziałem sobie tam pod szkołą, taki wyrzucony ze szkoły i tam głodowałem, ale jeden wywiad, drugi wywiad, trzeci wywiad, jedna telewizja, druga telewizja, no i w końcu no, zrobiłem się taki, że tak powiem, sławny, że hej, no i prowadziłem głodówkę z przerwą obiadową, czyli na przykład przyjechała ekipa telewizyjna, no ja mówiłem tak, panie redaktorze, no bardzo mi przykro, ale jest godzina 13, także ja zaczynam teraz przerwę obiadową. Także zapraszam pod zegar do takiej restauracji tam najlepszej i na obiad. <laughs> I kręcili obiady głodówkowe. <laughs> I to tam na jednym z tych filmików jest. Bo tam jest, na mojej stronie jest więcej tych filmików, nie tylko ten Mandat Materny, i tam na jednym z nich jest właśnie obiad głodówkowy. Przychodzi pani kelnerka, no i pyta się, dzień dobry, czy mogę panu służyć? Ja mówię, no proszę panią, jak pani wie, prowadzę już czwarty miesiąc głodówkę, a jeżeli się prowadzi głodówkę, to bardzo ważną jest sprawą przerwa obiadowa, więc co by pani tutaj poleciła mi na obiad? No i ona tam poleca to, tamto, a ja byłem z Alfem wtedy, bo miałem Alfa też z sobą. No i mówię, proszę panią, a czy jest sok z kota jeszcze dla mojego przyjaciela? A pani tak, ale my nie mamy soku z kota. <laughs> No i to wszystko jest nagrane. Także słuchajcie, wszystko co ja tutaj mówię wygląda na taką troszkę, no gość, abstrakcję, gość zwariował, no nie wiadomo czy gość ma piątą klepkę albo wszystko po kolei tam pod czaszką.
Abstrakcję poniekąd.
Ale jak sobie wejdziecie na moją stronę niemagister.pl, to się przekonacie, że to wszystko jest prawda. <laughs> Autentycznie.
Powiem panu tak, nie wygląda pan na takiego szaleńca, jak tak jak bogato ma pan historię po prostu.
A to jest zaledwie drobny ułamek tej historii.
<laughs>
<laughs> Wejdziemy na stronę, dowiemy się więcej.
Bo ja nawet w czasie tego występu Cejrowskiego tak sobie myślałem, Boże, ten człowiek bierze 75 zł od sztuki, od osoby, prawda, bo to kosztowały bilety, za opowiadanie w sumie no takich banalnych rzeczy, no, że jacyś tam Indianie, jakaś rzeka, Amazonka, coś tam. Przecież to każdy sobie może pojechać i zobaczyć tego Indianina, Amazonkę i tak dalej, prawda? No, żadna sztuka. Natomiast jak ja bym zaczął opowiadać, to nie wiem, musiałbym brać chyba po 250 zł od osoby i tak będę robił, <laughs> naprawdę.
Może pan spróbować swoich sił.
Bo chcę założyć taką
Dlaczego nie? Pana historia jest też ciekawa.
Pan mógłby o tym opowiadać nie będąc w tych miejscach nawet.
świetlicę. Znaczy ja będąc w Staszowie robiłem tyle rzeczy
Na podstawie wyobraźni, wystarczy.
niesamowitych, że myślę, że 250 zł będę brał od osoby.
Może będziemy miały jakiś rabat u pana.
A nie to by...
<laughs> Za udział w wywiadzie z panem.
Słuchajcie, będziecie w pierwszym rzędzie, będziecie honorowymi gośćmi oczywiście za darmo.
O.
Jeszcze będziemy mogły koty przeprowadzić.
I jeszcze będzie jakiś bankiet po spotkaniu. Naprawdę to obiecuję.
Z panem Januszem Korwinem-Mikke.
Korwin Mikke, o.
Oczywiście, oczywiście.
Tak, tak.
No to bardzo dziękuję.
Może to tak z okazji 78.
Bardzo...
urodzin pana Janusza w przyszłym roku.
77 chyba.
Siódmych.
A w przyszłym roku? Tam
No tak.
Następny.
w przyszłym roku, no. <laughs>
A tak przy okazji przypominam, że 70.
A, dobra.
urodziny możecie obejrzeć na moim kanale, bo filmowałem je.
Mhm. Ja pamiętam.
Mhm.
Jest długi filmik.
No to bardzo dziękuję wam za rozmowę. Myślę, że ładny filmik tam wyszedł w sumie.
My też dziękujemy.
Dziękujemy również.
Słuchajcie, na tym spotkaniu z panem Cejrowskim, to ja sobie pomyślałem tak, człowiek że mówi, że bardzo ciekawie, no ma ciekawe przeżycia, bierze po 75 zł od osoby z widowni, że tak powiem, no ale w sumie, no bądź...
A od psa nie wziął nic?
Słucham?
Od psa nie wziął nic.
<laughs> Nie, pies wszedł w torbie, <laughs> znaczy wniosłem go w torbie, także...
<laughs>
Ale potem jak podpisywał mi książkę, to piesek już był na ręku u mnie, także widział go.
Czyli jak już pan zacznie prowadzić własne spotkania, to spotkanie z psem będzie również obiletowane. Czyli zarobi pan nie 200, a 400.
A tak. Ja tej ochronie powiem, że są tacy cwaniacy, którzy wnoszą pieski w torbach. <laughs> Tak jak ja, także <laughs> za pieska też się należy przynajmniej stuwa, powiedzmy. Więc pomyślałem sobie coś takiego, no w sumie pan Wojciech Cejrowski to jest bardzo ciekawy człowiek, bardzo mądry, bardzo mądrze mówi, ale w sumie, no co za sztuka pojechać nad Amazonkę i tam spotkać Indian, prawda? I opowiadać o tym, co jedzą i tak dalej. No to no, każdy głupi to może zrobić, no w sumie. Tylko musi buty zdjąć, bo pan Cejrowski mówił, że w jednym z tam z artykułów pisał i mówił też zresztą, że w butach się nie da chodzić, bo grzybica się robi i tak dalej. Znaczy, tak.
Odciski i tak dalej, że po prostu jest wygodniej.
Natomiast czy on prowadził głodówkę przez pół roku, tak jak ja? A ja prowadziłem. Czy prowadził świetlicę podziemną w szkole, taką, że dyrekcja szkoły przez 2 lata nie wiedziała, że ma świetlicę w szkole. A ja prowadziłem. Ja prowadziłem największą świetlicę w województwie, a może i w Polsce nawet. Bo tam było 100 uczestników, kilkunastu wolontariuszy, kupa sprzętu sportowego. I ja to wszystko do szkoły wniosłem, bez wiedzy dyrekcji. Dyrekcja się dowiedziała dopiero o tym wtedy, kiedy nas wywalała. To znaczy dziennikarzom tak, bo jak nas chciała wywalić z tej świetlicy, no to ja ściągnąłem dziennikarzy, TVP Info, tam Radio Kielce, no i tam gazety i tak dalej. I dyrektorka się tłumaczyła, że nie wiedziała o tej świetlicy w ogóle. Czyli 2 lata prowadziliśmy świetlicę w szkole, wielką świetlicę i dyrekcja o tym nawet nie wiedziała. No to jest chyba sztuka, prawda?
A gdyby pan w tych czasach prowadził taką świetlicę, do jakiej telewizji pan by się zgłosił?
Więc zresztą w tej chwili to mam własną.
<laughs> Ale tak.
<laughs> Po co mam...
Ale do TVP nie miałby pan wstępu z racji poglądów.
Znaczy... Tak, to fakt. To, że udało się im wywalić nas tą naszą świetlicę, to właśnie dlatego, że ja wtedy kandydowałem i to z jedynki z partii Kongres Nowej Prawicy i to była taka blokada w mediach. Bo jak prowadziłem głodówkę wtedy, kiedy mnie walili ze szkoły, aha, no właśnie, i jeszcze jedna rzecz. Czy ktokolwiek w Polsce był wyrzucony z jednej szkoły dwa razy? Bo ja byłem wyrzucony raz jako nauczyciel i wtedy prowadziłem głodówkę, a potem drugi raz jak prowadziłem tą świetlicę podziemną, czyli w tej szkole, z której mnie wyrzucili jako nauczyciela, za parę lat, no paręnaście może, prowadziłem świetlicę podziemną przez 2 lata. Znaczy podziemną w sensie, że ona była w podziemiach i była podziemna że w sensie, że dyrekcja ani nauczyciele nie wiedzieli o niej. Czyli była wielka świetlica, cały Staszów wiedział, ale dyrekcja nie. Znaczy wiedzieli ci, którzy tam chodzili.
Mm?
I teraz jak takie coś zrobić, no to zgodzicie się, że to jest trochę sztuka, prawda?
Tak, dokładnie. No może teraz.
No wyobraźcie sobie, że jesteście dyrektorką szkoły i się dowiadujecie po 2 latach, że miałyście świetlicę w szkole, największą w województwie. I że teraz przyjeżdża telewizja i właśnie się pyta, dlaczego <laughs> pani ją wywaliła. A pani dyrektor mówi, że nie wie, bo nie wiedziała. Bo to było tak, że był barek szkolny i szkoła mi nie chciała wynająć pomieszczeń, ale ja wynająłem od barku szkolnego. No i po prostu jak szkoła wywaliła barek, to się okazało, że barek wywalili, a tam jest świetlica. No i to była afera. Także miałem trochę różnych przygód. Aha, bo zostałem wywalony ze szkoły z takim pismem, że ze względu na brak kwalifikacji do nauczania jakiegokolwiek przedmiotu w szkole zawiadamiam pana, że w dniu takim, takim, no i tam było, no, że...
A w momencie zatrudnienia pana jako nauczyciela nie sprawdzono kwalifikacji?
No jakoś nie. <laughs>
Piękne oczy, tak zwane
Akurat ja nie miałam takiej sytuacji w szkole w podstawówce, ale roczniki przede mną, w tej samej podstawówce, miały nauczycieli właśnie bez kwalifikacji, czyli na przykład pani, która nie miała uprawnień do prowadzenia zajęć na przykład z techniki, prowadziła je, a na technice zamiast na przykład rysunków technicznych i tak dalej, były robione kanapki i gotowano, więc <laughs> tak to wyglądało.
No to słuchajcie, to ja wam powiem, co ja robię.
Była instrukcja, jak gotować.
Tak.
Podłącz sznur do kontaktu, prodiża, to jakieś takie w ogóle.
Tak. <laughs>
To ja wam powiem, jak wyglądały moje lekcje w szkole. No więc na przykład wchodziłem w płetwach, załóżmy, dopóki chodziłem jeszcze po szkole. W płetwach albo takich bamboszkach świnkach, ale wpadłem na pomysł, że dlaczego mam chodzić, skoro faraona nosili na lektyce. Więc czterech uczniów, ja siadałem na krzesełku, uczniowie brali to krzesełko na ramiona i mnie wnosili na piętro na przykład.
Jak króla.
A ja miałem taką ruski hełm pożyczony z pracowni historycznej. Z przodem szedł Alf w takiej ruskiej czapce wojskowej. Nie niosło dwóch uczniów. No i taka procesja się odbywała do pokoju nauczycielskiego. No a potem do klasy. Lekcję prowadziłem z Alfem albo z takim psem ściągłapem melmakijskim, który niuchał ze ściągami. Jak była klasówka, to wchodziłem na biurko. Na biurko było krzesło. Ja na tym krześle miałem pistolet na wodę, okulary takie pływackie, załóżmy. Co jeszcze?
Ktoś ściągał, dostawał wodą?
Aha, a ktoś ściągał, to miałem wędkę i odławiałem wędką te ściągi.
<laughs> Czy udało się panu jakąś ściągę złowić?
Po okularach wodnych to myślę, że...
Natomiast oceny, znaczy stopnie, jakie stawiałem do dziennika, to było tak, jak najgorsza to była, to był, zaraz, zaraz, co to było?
Szóstki?
Nie, koziołek matołek, więc był tak, koziołek matołek, potem był żuczek niedouczek, to była 3 na szynach, potem była żabuchna do bruchna, to było chyba 3+. Najlepsza była Balbinka Mądralinka, to była piątka.
Aha, bo wtedy było od 2 do 5, tak?
Natomiast ci, którzy mnie nosili na krzesełku, no to dostawali po siódemce, po ósemce albo po dziewiątce, to zależy. <laughs> Także jak udzielałem tam wywiadu jednego, to dziennikarka mnie zapytała, proszę pana, dlaczego pana wyrzucili tak naprawdę ze szkoły? Ja mówię, a pani redaktor, to przez zawiść. Dlaczego przez zawiść? No bo byłem najlepszym nauczycielem na świecie. A dlaczego pan tak sądzi? Ja mówię, no proszę panią, bo miałem najwyższą średnią ocen na świecie. A dlaczego? No bo oceny końcowe to miałem średnią ocenę 6,0, czyli celujące, natomiast ocen cząstkowych to tak gdzieś około 8,5. <laughs> Aha, i jeszcze pani redaktor, uczniowie nosili mnie na rękach po szkole. No i
I to pewnie ustawiała się kolejka do noszenia tego krzesła, tak?
z
Z racji ocen.
tym, że to było tak nieprawdopodobne, że akurat to wycięli. Tego nie ma w tych programach. Najlepszy kawałek mi wycięli po prostu. No bo to dziennikarka uważała, że no nie, to już jest niemożliwe, a to wszystko było prawda.
Albo po to, żeby inni nauczyciele nie poszli w te ślady.
Z tym, że powiem wam jako ciekawostkę, że właśnie mam to pismo, że ze względu na brak kwalifikacji nauczania jakiegokolwiek przedmiotu, natomiast ja uczyłem dwóch przedmiotów, matematyki i informatyki, a nawet jeszcze więcej. I miałem dwóch uczniów, nie, trzech nawet, którzy byli w kadrze polskiej z matematyki. Miałem chłopaczka w pierwszej klasie podstawówki, który znał całki, macierze, wyznaczniki i tak dalej.
O proszę.
Także jak w pierwszej klasie podstawówki oczywiście.
Jeden student pierwszego roku Politechniki tego nie zna.
No tak.
<laughs>
Ja brałem ich razem ze studentami na zajęcia czasami i oni tłumaczyli studentom. Na moim kanale, na mojej stronie na niemagister.pl jest filmik, gdzie chłopaczek sześcioletni, przedszkolak, ma z piątkowym maturzystą i robimy kombinatorykę, tam jakieś permutacje i tak dalej, no i on tłumaczy temu maturzyście piątkowemu, jak tam się oblicza te permutacje, bo z czego to wynika. Ten sześciolatek tłumaczy. Z tym, że sześciolatka widać, natomiast tego oczywiście chłopaka nie widać, no bo by się wstydził, także kamerka jest na sześciolatka. Ale to jest.
A skąd pan czerpał wiedzę, ucząc się matematyki?
Matematyczną? Znaczy, no ja studiowałem w Warszawie matematykę.
Mhm, czyli pan po prostu studiów nie ukończył, tak? Czy pan ukończył tylko bez magistra?
To znaczy, na piątym roku studiów zaczęły się tam te strajki, zamieszki, pikiety i tak dalej. I ja prowadziłem wtedy biuro pana Korwin-Mikkego, Unii Polityki Realnej. No i nie miałem czasu na pisanie, na jakieś tam głupoty. A ponadto ja nie jestem formalistą, także <laughs> jest praca czy nie ma, to dla mnie to nie ma znaczenia żadnego. Znaczy ja wolę być nie magistrem nawet.
Ale to licencjat pan ma, prawda?
Znaczy nie było wtedy.
Aha, bo to było wtedy.
Wtedy nie było. Słuchajcie, chyba muszę skończyć, dlatego że zdaje mi się, że moi towarzysze podróży już przybyli, więc będziemy jechać do Staszowa. Bardzo dziękuję wam za miłą rozmowę.
Dziękujemy również panu.